Ucieczka od policji. No! Nie, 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 nie. Trrr, trrr. Wo, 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 wo. Oddaj, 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 oddaj. Moje. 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 Do domku, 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 do domku. O, nie zauważyłem. Nieważne, do domku, do domku. Pomogę wam, budownicy. Budownicy, budownicy, budownicy dostają w plecy bombę. O, puf, i polecieli w kosmos. Budownicy, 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 budownicy. Wow! Widzieliście, jaki ze mnie kozak? Widzieliście? A mała klamka, to nikt nie zauważy. Chyba. To znaczy, ja nie chcę do kogoś garażu, bo to nie mój garaż. Ale pani jest moja. Zrozumieliśmy się? Chyba tak. Do widzenia. Bum, bum, bam, bom, bam, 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 bam. I let's go do bagażnika. Oddaj, oddaj to auto, to jest moje auto, ukradłeś mi, ty złodzieju, ty złodzieju. Tak, tak do mnie? Tak do mnie? Tak do mnie? Do widzenia. Powiedziałem, trzeba być grzeczny do Orzeszka. Ucieczka od policji. Ucieczka od policji. Ucieczka od policji. Ucieczka od policji. Co pan chce ode mnie? Co pan chce ode mnie? Ja tylko uciekam sobie. Nic złego nie zrobiłem. Ja tylko uciekam. Pip. Brum, brum, lecimy sobie tak, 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 tak. Tak, tak, lecimy sobie stunty robić, ta, tam, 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 ty. Stunty takie są, takie fajne, e, e. Zrobimy stunta takiego, że pękną, także hej. No, no, no. Haha. O ty. Dobra, walić go. Stunty! Wy rządzicie jednak. Stunty! Wy rządzicie jednak. Stunty! Stunty. Sprzedajesz Coca-Colę? O! Coca-Cola! Coca-Cola! Oddawaj moją Coca-Colę!
Oddaj Coca-Colę moją! I nie Coca-Colę to ja też, jak ja nie dostanę, to ty też. A ty gdzie? Wow! Niu, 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 niu. Niu, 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 niu. Niu, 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 niu. Gdzie uciekasz? O, dobra, nieważne. Niu, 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 niu. Wow! Stunty! Pan napije się ze mną herbatki? Co się stało? Przysnąłeś? Przysnąłeś? Nie, chyba nie. A ten przysnął? Ty! Nie przysnął! A z niego to jest ziomek. Kobieta! Kobieta, dawaj mi te auto, Lamborghini, Lamborghini, to jest ziom! Będziemy robić drifty, drifty! Czego chcesz? Odczepcie się ode mnie, ja nic wam nie zrobiłem. Ja nic wam nie zrobiłem. Co jest? Co jest? Kamera mi pada. Kamera mi spada. Kamera mi spada, mówię. Dziękuję. Masz fajne Lamborghini. I oddasz mi je. Musisz to zapamiętać, że jak masz fajną furę, to dla mnie trzeba ją dawać, bo ja jestem orzeszek. I spadła. Jupi! Ja nie mogę tego auta zniszczyć. To jest bardzo ważne. Nic nie było. Wcale go nie zniszczyłem. Niu! Ktoś chce się przytulić? Chcę przytulić się do kogoś. Chcę przytulić! I po samochodzie. Ej, miałem go nie zniszczyć. Oh no. Co? A, nic się nie stało. Dobra. Ty, ile ja mam pieniądzów? Ja chyba muszę kupić swoje Lamborghini. Lamborghini, Lamborghini. Nie, nie o to mi chodziło. Nie, tym bardziej nie o to mi chodziło. Oh yeah. Oh yeah. Co ja? Kuretka, kuretka. Daj mi kuretkę. Do widzenia. Co chcesz? Nie. Ja idę na pomoc. Wezwanie dostałem. Dostałem wezwanie. A wiecie, jakie wezwanie? Zniszczyć komuś samochód! A, miałem na myśli swój. Nieważne. Zniszczyć komuś życie!
Chyba zginął. Albo i nie. Przeżył to na 100%. Ten też. Jakaś czerwona kropka. Co ty od niej chcesz, ty grubasie? Czy ja ci pozwoliłem ją dotykać? Ona jest moja! Zrozumiałeś? Ty Chińczyku! A ty jesteś moja, więc nawet się nie ruszaj. Kolana ci wystrzelę. Uuu, ile pieniędzy! Masz, chciałem ci je dać, bo ukradł ci je. Miałem na myśli bęckę. Jupi! Oddaj, to jest moje auto, ukradłeś mi je. Padaj, bo ci z shotguna dupnę. Poczekajcie, to trzeba zrobić po męsku. Czyli wjazd na chatę! Brum, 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 brum! Brum, brum, brum! Coś nie wyszło. Jupi! Dun, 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 dun. Pod prąd zawsze jedzie orzeszek. Ciu, patrzcie, jak omijam te samochody, one są dla mnie za słabe. Potraficie też tak? Nie, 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 nie. Nie żyjesz. Co to było? Co to było? Ktoś we mnie strzela. Wy chcecie jeszcze we mnie strzelać? Mówię, nie opłaca się to wam. No i co, tchórzu? No, pokaż mi twardy list. Do widzenia. Pani Gienia. Pożyczę wasz samochód, bo mój się trochę zepsuł. Ciekawe z jakiego powodu. Nieważne. Wjazd na chatę! To mana, mana, no, na, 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 na. Z pistoleta zawsze to się rozegra jak facet, a nie z jakichś karabinów. Pistolet najlepszy. O no, oni tu są! Oni tu są! Oni tu są! Uciekać! Nie w taki sposób! Uciekać! Uciekać! Szybko schowaj się za kiblem! Za kiblem moim! Mój kibel! Ała! Ała! Mój kibel! Nie! Tam jest mój sedes! Moje wypoczynki, ja tu nawet dostać się nie mogę. Ała! Oddaj mój sedes! Ty złodzieju! Oddaj mój sedes! Oddaj mój sedes! Oddaj mój sedes! O, tam jest wejście. A, nie można tak od razu powiedzieć. To był mój sedes. Mój toj, toj!
Toj, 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 ty się odwal. Oj, toj, toj, daj mi skorzystać chociaż raz. Do widzenia, toj, toj. Bądź dla mnie niemiły. Toj, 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 toj! O, otworzył się, wreszcie. No. No chyba trochę kilo musisz zrzucić. Dobra, idę jak księciunio, księciunio pospolitunio. Ej, mój kolego! To jest mój przyjaciel! Siema, morda! Siema! Siema! Siema, no! No siema, powtarzam to kilka razy! Nie denerwuj mnie! Ty też chcesz? Ty kałamarnico jedna! O nie! Aha, wy takich broni nie macie, wy nie macie takich sprzętów. Ja mam. Haha, i co teraz? Do widzenia. A wy czego tu chcecie? Wy czego tu chcecie? Lamut! Lamusy! Lamusy jedne zabiły mnie. Głupi lamus. Lamusy. No palisz papieroska, co? A może zapalimy razem?